Siemano widzowie, już drugi odcinek z T K. I złotą piłkę wygrał z Manchester City. Erling Haaland w FIFA oczywiście. A Messi wygrał. Messi górą. No tabela tak się... Zmieniłem w ogóle formację na taką. Mbappé będzie lewym skrzydłowym, żebyśmy grali na dwóch topach. Teraz mecz z Jagiellonią. Dobrze. I z dwa dwa. Ale Mbappé najlepiej sobie poradził. Szkoda, że dwa dwa. Ta zmiana formacji mogła przynieść szkody. Hmm. Ale Mbappé dzięki temu wskoczył na pierwszą pozycję. Dobra, i mamy dwanaście milionów. Sobie trzeba popatrzeć. Bramkowy. Nie, pomocników nie ma. Się bardzo fajny plan tutaj wszystko zrobione. Z Radomiakiem. O, dobra, szkółka juniorów. Co my mamy taką długą? Ale tutaj... O, świetny ten bramkarz zaniósł. No, zaraz go dam. Kolejny dobry bramkarz. Ja cię kręcę. Co to są bramkarze? Tutaj jest... Czego mamy z Irlandii? Trochę bardziej do góry przysunę kamerkę, żeby było widać tak praktycznie cały ekran Vivy. No L O chyba go przerobię. Dobra. No, zrobimy plan tre-, plan znaczy na taki. To nie chcę Chińczyków, trzeba go zwolnię. Na pewno nie będzie dobry. Maroko, lewy skrzydło. Nie zrobimy z nim twojego, ale napastnika już chętniej. I ostrzały idźmy nim. Fajnie by było. A zaraz będziemy mieć lepszą ocenę. Ogólnie będziemy zmieniać. Uuu. Go zaraz damy.
Bardzo fajnie. No i szkółkę juniorów mamy z głowy. Jak lubicie moje odcinki z F C dwadzieścia cztery, to piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie, proszę. Dobijmy jeszcze w tym roku te dwadzieścia pięć subów. Został nam tylko jeden miesiąc. Proszę was. Remis z Radomiakiem. No nie przychodzą nam efekty z tego. Z tej formacji. Potem napastnik, którego mam. Ale jest dziwne. Pewnie nie wyjdzie Lech Poznań. Oj, co jest? Remis. Mbappé nie trafił karnego. O, remis. U nas mamy pewny chyba awans. Teraz mecz z Cracovią, która jest nie wiadomo jaka. O, tutaj z Pogonią trzeba będzie. Oni są chyba dobrzy, jak zobaczę sobie. dwa jeden. Widzicie, widzowie? Widzicie? Chyba ta zmiana formacji nie przywozi efektów w ogóle. Spadamy. Jak tego nie wygramy, to po prostu nie będzie. Ja bym chciał yy, Lechem Poznań być w tej Lidze Mistrzów i pewna wygrana.